Przedwiośnie to długo oczekiwany okres przez każdego pszczelarza. Ja bardzo nie mogę się go zawsze doczekać, chociażby z takich względów, że spotkają mnie takie niespodzianki jak tutaj. Proszę bardzo. Pięknie, samochodzik mamy, ale poznałem teraz w internecie taką rewelacyjną technikę wychodzenia z błota. Absolutnie nie mogę sobie z tym poradzić, to już jest koniec, on siedzi, można by go jeszcze pobujać, ale tylko rozjeżdżę całe te bajoro. Ok, więc biorę się do pracy, zaraz jak wszystko zmontuję, to Wam pokażę, na czym to polega. Potrzebujemy dwie taśmy. Yy, tu są te tasiemki nasze. Potrzebujemy, no wiadomo, można je sobie gdzieś tam złamać z jakichś krzaków. Ważne, żeby to był taki troszeczkę mocniejszy krzak. W moim wypadku jest to gałązka akacji. No, nie taka gałązka, zwykła taśma. I yy, generalnie to wszystko. Zamontujemy sobie pierwsze kółko, to zwróćcie uwagę, że ten patyk, zobaczcie, jak ja to tam zrobiłem. Zwyczajnie go tam pociągnąłem, o, włączyłem światełko, żeby tam było widać. Zwyczajnie go tam pociągnąłem trochę bliżej. Aha, tu już mnie kurczę złamie od tego. Dobra, to można już troszeczkę w tą stronę go wyciągnąć, bo on mi się złamie tutaj o kolumnę. E, kolumnę tą e, amortyzatora. To przeciągnijmy go troszeczkę w tą stronę, nie bardzo się kurczę da. Zobaczymy, jak, jaki to będzie efekt, co się będzie działo. Ok, najważniejsze jednak, żeby tą kierownicą kurczę nie, nie, nie ruszać. Zobaczcie, tutaj wygląda to całkiem nieźle, ale kiedy dojedzie tutaj, powiedzmy, to ta przestrzeń robi się bardzo mała, także koła trzeba będzie wyprostować. Idę zrobić dokładnie to samo z drugiej strony. Okay, jak już zrobiliśmy sobie coś takiego, a taki pasek tam, żeby za głęboko nie wchodziło, to na pewno zaraz zacznie coś rzęzić i tak dalej. Pamiętamy o tym, żeby wyprostować kierownicę. Tu mamy to samo. Też trzeba pamiętać o tym, żeby to nie wchodziło tam za głęboko, bo tu może całą tą kolumnę nam poharatać albo coś zrobić z tym patykiem. Ok, słuchajcie, to jest silnik benzynowy jeden sześć, dziewięćdziesiąt koni. To, żeby ruszyło, musi dostać porządnego kopa. Ale yy, trzeba to zrobić jak najdelikatniej. Wyprostować kierownicę i spróbujemy. Jeżeli jesteśmy troszeczkę upaćkani, no to wiadomo, tu w pobliskiej kałuży można się jakoś tam yy, umyć. Ok.
No muszę powiedzieć, że rzeczywiście technika działa. Nie wolno tylko za bardzo ruszać kierownicą, ale tak to naprawdę wszystko w porządku. Świetnie, kurczę, super metoda. Rzeczywiście można ładnie wy, wydobyć się z jakiegoś tam, z jakiejś opresji, z jakiegoś bagna. Prawdopodobnie ci, co jesteście zainteresowani wyciąganiem właśnie albo wyjeżdżaniem z błota, to wiecie, o którym filmiku mówię. Tam taki piękny samochód terenowy wyjeżdża i tak dalej. No i kurczę, wiecie co, to działa, rzeczywiście. No ale no trzeba się trochę nachodzić, prawdę mówiąc, no i co tu będę dużo mówił. A miało działać. Słuchajcie, dojechałem, ale, a właściwie wyjechałem stamtąd, ale nie dzięki temu systemowi. Jest kompletnie bzdurny. Nadaje się owszem do jakichś bardzo dużych samochodów yy, terenowych, takich, które mają wysoko zawieszenie. Można tam rzeczywiście wtedy jakąś deskę podłożyć. Może niektórzy, którzy śledzą właśnie te poczynania, jak wyjechać z błota, stąd czy stamtąd, może wiedzą, o co chodzi. Tutaj zobaczcie. No nie, no to jest, to jest masakra tutaj. Nie można dojechać z żadnej strony na pasiekę. Teraz będzie problem, jak tu się przez to przebić. Tylko się rozpędzić i wjechać tam. No, spójrzcie sami. A tutaj nie wiem, jak przejadę. Tutaj tą drogą trzeba jechać dwa i pół kilometra. Fatalnie to wygląda. Cieszę się, że wypróbowałem technikę. Wracam do starego sposobu, czyli biorę łańcuchy zimowe do samochodu. Niech one sobie leżą i czekają na odpowiednią sytuację, chociaż założenie łańcuchów w błocie nie jest proste. Nie polecam tej techniki z tymi deskami. Dojechałem. Idę szukać pocieszenia wśród pszczół. Na razie.